Witam serdecznie przy niedzieli. Dzisiaj kilka słów, przejdziemy się po budowie, bo pokończyłem w zasadzie już takie zabudowy z płyty gipsowo-kartonowej. A że taki temat niedzielny to taki spokojniejszy, to powiem Wam, że ja przy budowlance kręcę się przeszło dziesięć lat już. Przeszło dziesięć lat tutaj przyjeżdżam do szeryfa tego, nie? A, a ogólnie, no w Polsce to nie, w Polsce ja nie miałem do czynienia z budowlanką wcześniej, wcześniej. Dopiero tutaj jak przyjechałem do Niemiec, to zacząłem się jakoś tam uczyć tego wszystkiego. No i tam trochę się nauczyłem, ale niewiele, wiecie, tak liznąłem powiedzmy, nie? No ale coś tam się jakoś pomału samemu zrobi. I, i zobaczcie, tyle lat y, pracuję, kręcę się koło tego i nie wiedziałem, że jest taki beton. Y, tutaj on się nazywa jastrych płynny, ale to jest taki beton szybki. Normalnie jak robicie łazienkę na przykład, czy jakąkolwiek wylewkę w mieszkaniu, w domu, no w domu, bo w mieszkaniu to firma najczęściej zrobi, nie? To robi się wylewkę u nas najczęściej betonową, czasami anhydrytową, ale najczęściej betonową. Która jest lepsza, to zostawmy to, to nie ma żadnego naj, najmniejszego jak gdyby prawie że znaczenia. I co? No i normalna wylewka betonowa musi dojrzewać cztery tygodnie, dwadzieścia osiem dni przy dobrych tam warunkach, przy dobrej temperaturze, przy dobrej wilgotności powietrza jakby w koło, nie? I dopiero wtedy możecie kłaść czy to glazurę, terakotę, czy też jakąś panele drewniane. Na przykład drewno to w ogóle lepiej, żeby jeszcze dłużej postało niż miesiąc, żeby ta posadzka była już taka naprawdę super sucha jak gdyby, no i związana i tam dojrzała, żeby potem nie podnosiło nam parkietów czy też paneli, bo przy glazurze to nie ma aż tak wielkiego znaczenia, tam troszkę tej wilgoci jeszcze może być w tej posadzce, to sobie odparuje tam przez fugi czy nie przez fugi, ale ogólnie jest przyjęte, że posadzka betonowa powinna być tak samo anhydrytowa, dwadzieścia osiem dni dojrzewać, cztery tygodnie. A że my nie mamy już czasu, bo termin oddania tego wszystkiego jest na Boże Narodzenie, no to się dowiedziałem, że jest coś takiego, żeby w łazience, akurat nie w tej, ale pójdziemy za chwilę tam, to Wam pokażę, że jest taki właśnie jastrych płynny, który dzisiaj się wylewa, a jutro można już na tym kłaść terakotę. Idziemy. Dobra, jeszcze na chwilkę tylko z tej pierwszej łazienki, bo takich łazienek ogólnie zrobiłem, jak przyjechałem, nie wiem ile tu jestem, trzy tygodnie, znaczy zrobiłem, pozakrywałem ściany i sufity, chyba ze cztery. Zaraz pokażę Wam. Tutaj wiadomo, trzeba pilnować się z tymi różnymi światłami, tymi, tymi. Tutaj są dwa zawory, więc trzeba było też klapę zostawić. Przyjdzie, tu jest wentylacja i coś tam jeszcze. Tam ładna szpara wyszła, ale to też się jakoś mm, zamaskuje. No i weźmiemy światełko z sobą.
I pójdziemy, bo bez światełka. Tutaj też mamy już suficik zakryty. Tak, najciekawsze, wam pokażę. Już przyjechała farba, zobaczcie. Nie no, tak nie rób, Dzinek. Coś się zaczepiło. Jak zwykle. Jak zwykle. Musimy wziąć światło ze sobą, bo po prostu nie wszędzie coś widoczne jest, nie? Tutaj też już zakryty sufit do szpachlowania. No i został tu na tym poziomie, na którym robię, tylko w zasadzie ten jeden sufit. Tu muszę poczekać na człowieka, który e, zrobi... A, dobra, myślałem, że się głośnik wyłączył, który zrobi tam takie do czerwonego tego kabla, ale do wszystkich kabli puszki przeciwogniowe. Tutaj łazieneczka mała, która też jest skończona już. Niech robi sobie tam teraz glazurnik. No i tutaj też już pokoik mamy skończony. W zasadzie już poszpachlowany, nie wiem, jeszcze raz chyba trzeba przeszpachlować tylko. Haj, haj. No i tutaj mamy tą łazienkę z tą wylewką, która ponoć <clears throat> właśnie, że jak wczoraj była wylana, to dzisiaj by można było już kłaść płytki. Ale dziwna sytuacja, bo tutaj na wierzchu, zobaczcie, jest coś takiego, jakby to było coś nie tak, albo zepsute, albo za dużo wody dolane. Yy, no, zaraz Wam pokażę w ogóle ten worek. To nieważne jaka firma jest, bo firmy są przecież różne, nie? Ale tak nam się wydaje tutaj, my tego nie robiliśmy, bo to robiła niemiecka firma, że za dużo chyba wody do tego doleli, bo to powinno być moim zdaniem z wierzchu już suche, nie? A tutaj tak samo, no ściany już były, ale sufity to ja zakrywałem. Tutaj też sufity zakrywane już, mamy już poszpachlowane jeszcze raz, tak jak Wam mówiłem. Tu już mamy, szeryf już ponaklejał nam, jakie mają być kolory na ścianach. Tu ma być inny, tam inny, tam chyba inny. Także nie ma źle. I zaraz pójdziemy jeszcze do tego ostatniego pomieszczenia, które robiłem. Kurno, w sumie przez trzy tygodnie to jest sporo zrobiłem, powiem szczerze. Sam się dziwię, nie? No. I tutaj mamy to pomieszczenie. Znaczy, to już drugi apartament. Tutaj też jest łazieneczka. O tak to zrobimy. Może to światełko. Tu suficik, zabudowa. A wejdziemy tutaj, bo pamiętacie, nie wiem, czy pamiętacie, jak to wyglądało tutaj, nie? Przed zabudową. E, może Wam pokażę. A teraz to wygląda już tak. No i też jest właśnie ta mm, wylewka zrobiona, ten jastrych. Ale tak jak Wam mówiłem, nie wiem dlaczego jest to takie po prostu śliskie, nie?
Jak lodowisko. No tutaj jeszcze potem Henryk zrobi sobie spadek do prysznica, to wiadomo. <clears throat> No i muszę też wziąć światło, bo już jest późno, więc nie za bardzo widać. Firma jest nieważna, ale tu sobie będziecie mogli przeczytać. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo tu jest po polsku po prostu napisane. Jest to jastrych płynny, możliwość układania płytek po jednym dniu, tak? I tylko do wewnątrz to jest i możliwość nanoszenia pompą. Tutaj też było robione pompą. I teraz co? Nie wiem, czy to tak <laughs> powinno wyglądać. Wygląda jak wygląda i, i tyle, nie? I zobaczymy. Nie ma co tam się, to nie nasz problem. <clears throat> Dlaczego został zastosowany w ogóle ten właśnie ta wylewka taka szybka? Bo czas ucieka, a trzeba, musi Henryk, ponoć jeszcze firma jakaś ma przyjść, którzy muszą już robić łazienki, bo jak łazienki potem będą trzymały, to nie wyrobimy się do świąt. I tak takie małe szanse. Chociaż jak przyjdzie z dziesięciu ludzi, ze dwie, trzy firmy, to się wyrobimy. A tutaj już na tym poziomie, co ja robię, to jak wam mówiłem, tylko tam zakryć ten jeden korytarz, to już niedużo. No wszystko to muszę teraz wywieźć, te wszystkie y, płyty, które zostały, bo za dużo było tu zamówione. Y, Na dźwig, tam trochę miejsca mało, ale się wywali na paletę na dźwig i dwa piętra wyżej. Y, Tutaj wiadomo, plany, projekty. To pierwszy, czyli taki jeszcze projekt, w którym na przykład te żółte ściany były kiedyś, teraz ich już nie ma, zostały wyrzucone, a czerwone są nowe, szare to wiadomo stare. Te, które były i zostały. A tutaj już plan dla mnie, jak robiłem, nie będę Wam pokazywał z bliska, jak robiłem, zakrywałem, e, zakrywałem sufit, to chodzi o to, że na przykład, zobaczcie, żeby wiedzieć, gdzie puścić te trzy kable, nie? One były sobie wyprowadzone i tutaj wisiały tylko, takie jak tutaj, nie? No i taki plan mam, że na przykład w tym miejscu będzie stał stół, nad stołem będą trzy lampy, no i to trzeba tam wszystko potem rozmierzyć, rozplanować i tyle. Tu będzie jakaś jedna lampa, znaczy spot, tu będzie spot, nie, tu będzie też lampa. Jak jest lampa, jeżeli montujecie jakiś żyrandol, macie sufit podwieszany z rigipsu, to pamiętajcie zawsze u góry, tutaj ja też dawałem, tam też zresztą dawałem, płytę O S B. O S B najlepiej, albo sklejkę, nie? Jeżeli montujecie taki spot, czyli y, jakąś tam zwykłą puszkę, która tylko się wkłada i, i, i żaróweczka świeci, no to nie trzeba, to tylko się wycina y, otwór, najczęściej jest to sześćdziesiąt osiem milimetrów średnica i tak samo tu będzie sypialnia, łóżko i tak dwa światełka gdzieś tam też rozmierzone według tamtego planu, no plus oczywiście jeszcze jakieś tam lampki nocne będą przy łóżku.
I tyle. I po co to Wam nagrywałem? No żebyście mieli co pooglądać i żebyście wiedzieli, że jest coś takiego, że dzisiaj na przykład jak remontujecie mieszkanie i w łazience trzeba zbić posadzkę, nie? No to teraz wylewkę zrobicie i co, czekać miesiąc czasu? No bez sensu trochę, nie? Więc jest taki materiał, który, on jest w Polsce też, ja widziałem, yy, tylko trzeba szukać go, bo, bo nazywa się i ten, i ten nazywa się beton szybki często, ale niektóry to jest tylko tyle, o tyle szybki, że on po prostu szybciej wiąże, ale ogólnie cztery tygodnie trzeba czekać. Ale ja znalazłem jedną czy dwie firmy, yy, tylko że on jest dwa razy, może trzy razy droższy worek tego betonu niż ten taki zwykły, ale jest i tam jest też właśnie to, że po jednym dniu można już okładzinować. Rozumiem, okładzinować to może być i glazura, i drewno. Tutaj domyślam się, że jest to troszkę chyba schrzanione, bo jeżeli to jest dosłownie tak dla mnie to wilgotne, więc jakbyśmy położyli drewno, to by to spuchło po prostu, nie? I tyle. No co tutaj jeszcze? A, no i, i żebyście po prostu o tym wiedzieli i, i to tak to leciało, nie? No, a tam Heniu chciał wejść w ekran, ale się wstydzi zawsze. Zawsze problem ma jakiś. Teraz jest trochę zbulwersowany, bo musiał pomóc mi trochę szpachlować, tamte pomieszczenie szpachlował, a i tutaj chyba troszkę zaczął. Także, bo on jest glazurnikiem, a wiecie, dla glazurnika to wstyd szpachlowanie, nie? No ale nie, no po prostu my robimy wszystko, co jest. I akurat dlatego, że tam pokończył łazienki już, a tu yy, nie były przygotowane jeszcze, dlatego w międzyczasie sobie szpachlował, a w łazienkach został wylany ten właśnie szybki beton, jastrych płynny, niech to będzie tak się nazywało, no żeby już mógł przyjść na przykład, jak wy oglądacie to dzisiaj w niedzielę, no to w poniedziałek, żeby sobie już tutaj y, szykował. Oczywiście pamiętajcie, to jeszcze się nie kładzie od razu płytek, trzeba to tam wszystko zaizolować, yy, powyciągać rogi, no tam wiecie, zrobić taki dichtung, czyli izolację przeciwwilgociową, nie? Tutaj też już mamy, widzicie, do malowania karteczki ponaklejane. To są karteczki, wszystko tu będzie w szarościach. Nawet sufit będzie lekko przybrudzony, ściany będą troszkę ciemniejsze, ale wszystko w szarościach. I tak to leciało. Trzymajcie się. A na marginesie powiem Wam, że sauna przyjechała nowa, bo tu jedna jest stara wyżej, a przyjechała nowa. Może nagram Wam, pokażę jakiś filmik w poniedziałek może. Na razie. Trzymajcie się jeszcze raz.